Zawodników, zwłaszcza zawodników, ich rodziców oraz opiekunów i zaproszonych, które dziewczynki odnotowały największą liczbę startów. I pragnę zauważyć oczywiście, że mimo że generalnie tylko można mieć zaliczonych dziewięć startów w jednej rundzie szkolnej. Jeśli chodzi o województwo porównywalne.
Szanowny Panie Prezesie, z satysfakcją i ogromnym zainteresowaniem przyjmuję wieloletnią promocję wśród młodzieży szkolnej naszego regionu tak wartościowej dyscypliny sportowej, jaką są szachy. Moje uznanie budzi fakt, że tegoroczna edycja szachowej Podlaskiej Ligi Szkolnej odbywa się już po raz dwudziesty czwarty. Cieszę się, że licznie w tych zawodach bierze udział młodzież ze szkół województwa podlaskiego. Gra w szachy sprzyja bowiem wszechstronnemu rozwojowi młodego człowieka. Szachy wniosły wiele sukcesów do całego sportowego dorobku naszego regionu. Reprezentanci tej dyscypliny z podlaskich klubów sięgali w przeszłości i czynią tak nadal po znaczące ogólnopolskie i międzynarodowe laury. Niech postacie braci Bogdana i Tadeusza Bieluczyków, Jolanty Krynickiej, Piotra Wobrasa, Grzegorza Nasuty i wielu innych znakomitych, znakomitych mistrzów rywalizacji na sześćdziesięciu czterech polach będą do naśladowania dla uczestników szachowej Podlaskiej Ligi Szkolnej. Ze sportowym pozdrowieniem Artur Kosicki, marszałek województwa podlaskiego. Szanowni Państwo, naprawdę warto brawami nagrodzić pana Leszka za całą jego